Hejos ludzie, wracamy z tej strony Helena i na strach na wróble i wyruszamy dalej w podróż w poszukiwanie czerwonego kwiatu. Kwiatu mroku.
This place is as hot as hell.
Skąd wiesz, jak jest ciepło w piekle, ha? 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 Dziun. Proszę bardzo. To było mądre. Bum! I proszę. Lecimy dalej.
There it is, the flower. Now go and get it. Somehow.
Tylko jak? To było głupie.
There it is, the flower. Now go and get it. Somehow.
Coś mi mówi, że on tutaj się odbić. Prawie. Blisko wystarczająco. Znalazłam cię, skrzynio. Myślałam, że skoczę. No kurde! Jeszcze troszkę się w prawo przesuń. Tak? No. I teraz będzie dobrze. Ach, trochę kłopotu jest z tym, bo cały czas albo skrzynia tutaj zawadza, albo coś. Tylko nie wskocz w tego zioma. Powiedziałam, nie wskocz w zioma? Co zrobiłaś, Helu? Wskoczyłaś w zioma. Czy ty potrafisz... Zaraz sobie po prostu strzelę w łeb, no.
No! Dziękuję za współpracę. Oto i on, kwiat. Idź, zbierz go jakoś. O! Oto nasza nowa moc. Czerwony. Co nam czerwony daje?
More colors.
No.
More power.
Napiję się soku.
Every time you obtain a new ability, you temporarily forget about your problems and about your guilt.
Ale oczywiście ty tu jesteś po to, żeby mi o niej przypomnieć, bo jak żeby inaczej.
Now you have learned how to harm your enemies.
Okej. Myślałam, że jakąś dłuższą pogadankę mi strzeli na temat moralności, ale...
You are not harmless anymore. They will never underestimate you again.
Super.
Red colors enrage the fireflies. They will cast more light. It may prove useful in the future.
Super. Z pewnością zapamiętam.
Fire is not only for killing. Sometimes it can be constructive.
Ha! No proszę. Ej! A no fakt, bo ten, rzeczy zniszczone się odbudowują, czy coś tam.
You must go back to the volcano, harness the power of fire, and bring death to your enemies.
Strasznie tak brutalnie. Bo nie można by było pokojowo przejść tej gry, nie? Nie. Giń! Hi, hi, hi. Nie powiem, że mi to sprawiało jakąś nieprzyjemność, czy coś. Kurde! Zaraz, ja nie mam iść czasem w prawo. Nie byłabym taka zaskoczona tym. Kurde! Teraz tutaj w prawo. No właśnie. No właśnie. Punkt kontrolny.
To też mogę podpalić? To też mogę podpalić! Uuu. LOL. Potęga ognia!
You feel invincible.
No właśnie.
But do not let your guard down.
Mogę się ochłodzić na lodzie? Czujesz się chłodniej? Nie. Spierdalaj. No giń. Okej. Lecimy dalej. Nie możemy też wypierdalać do przodu jakoś tak specjalnie szybko. Musimy uważać na to, co robimy.
Be careful. This place is very dark. Those fireflies create some light, but there must be a way to make them brighter.
No. Okej. Kurde! Ja mam nadzieję, że zdążę.
Be careful. This place is very dark. Those fireflies create some light, but there must be a way to make them brighter.
Oddawaj. Oddawaj mój kolor. No. Nie wiem, czy to ma jakiś sens, ale dobra. Super. Co teraz?
Mind the gap.
Co jest w tej szczelinie, bo nie widzę. Ups. Ojej! Dobra. Naprawdę trudne się to zaczyna wszystko robić. Uff! Myślałam, że nie trafiłam. Przez chwilę. Lecimy dalej, no. Następna część planszy. Okej.
Okej. Co, on nie potrafi strzelać wyżej? On potrafi tylko strzelać przed siebie? Ale chyba potrafi, powinien potrafić strzelać wyżej, tak mi się przynajmniej wydaje. Co to jest? Chuj mi wymazuje. Pewnie dopiero jak znajdę się tutaj, to mi o tym powiadomisz. O wspaniały narratorze! Chuj ci w dupy. Okej. Cię trzeba spalić. A tam chyba wiem, co trzeba zrobić, żeby się jakoś dostać. Ten pomysł z trampoliną był bardzo dobry. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale zrobimy to na takiej zasadzie. Tutaj maksymalnie do krawędzi. Tak. I teraz to. Żeby po prostu się rozpędzić i gościa przeskoczyć. No. Powiesz mi coś o nim? Nie.
That was Klimith, a powerful creature. It can erase the colors, so be careful.
O, dzięki za ostrzeżenie. On się teraz zawróci, tak? Ja potrzebuję iść tam, więc... A on może podążyć za kolorem? Aha, no właśnie. Aha, czyli tutaj jest jego limit?
Dead end?
Właśnie wątpię. O! Myślałam, że mnie capnie przez chwilę. Mhm. On się tam nie ześlizgnie i się zatrzyma tutaj na krawędzi, tak? No właśnie.
There is no way to fight the Klimiths. They have no weaknesses at all.
A, dzięki. Okej, lecimy dalej.
These cannons react with red color.
Aha, czyli sam sobie krzywdy zrobić nie możesz jako tako. A tak go możemy... Tak go możemy zabić. No proszę.
I guess nobody is invincible.
Chyba jednak nie. Czy to się odnosi w jakiś sposób do mnie? Lawa! Ktoś do mnie dzwoni. Przepraszam. Okej, wracamy. Znów gra.
Your journey goes from cold to heat. This must be the hottest place on earth.
No, tak właśnie myślałam, że lawa się podnosi i opada. Ach. I chyba teraz mogę skoczyć na skrzynię. No właśnie, i mnie nie dosięgnie lawa. A jakbym w niej stanęła, to by mnie spaliła nóżki. Co? Spaliło mi mój lód.
Your body feels warm. You may be completed at last.
Już takie ciepło, to możesz sobie wsadzić. Jest mi gorąco. Jestem biednym strachem na wróble. Dojdę?
You may be close to the end of your journey.
Wątpię. No. Ech. Dlaczego ma się ku końcowi? Od razu mi wróżysz, że się kończy, no. Patrzcie, jaki cham. Ten narrator jest niemiły. Dobra, tutaj mnie lawa już nie tknie. To spoko. Nie. <laughs> No i co? Pokaż mi tutaj ten świat. No i umrę. No właśnie. Wiedziałam, że umrę. Skakuj mi tam!
Tak? Nie mam zamiaru ryzykować, naprawdę. Takie biegnięcie do przodu jest fajne, ale na złamanie karku to bez przesady. A przeżyłabym tam! Naprawdę. Co przed chwilą mówiłam o biegnięciu na złamaniu karku? Prawda, ta lawa wygląda przerażająco. Mimo że to jest dwuwymiarowe. Okej. O Jezu! Spali sobie tyłek? Wątpliwe. To będzie bardziej pewne. Chociaż wątpię też, czy... Okej. Chcę popatrzeć na jego koniec. Gini! <laughs> Jestem strasznie krwiożercza. Dobra, opadaj lawo. Chcę iść dalej. Oddawaj mi mój chłód. Dobra, jesteśmy w kolejnym etapie. Ale ten etap sobie już zrobimy w następnym odcinku. Coraz krótsze robię te odcinki. A nie, tak 17-18 minut. A wiecie co w sumie, bo zaraz powinniśmy dotrwać do pustki.
Another dark cave.
No.
Though this time, you won't depend on anyone. You are your own light.
Super. Szkoda tylko, że nic nie widzę przy okazji. Zżarł mnie? Co za kurwa cham. Dobra, ale zemścimy się w następnym odcinku. W tym dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie!